Witajcie, z tej strony Arthas i...
Klapciuch.
A to pierwszy odcinek z Para recenzentów serwerów. W dzisiejszym odcinku mamy na lupie Tircraft.net.
Tak.
Serwer mały, ale mający swoje plusy, większe i mniejsze.
Ma potencjał.
Zaczynając od plusów. Na pewno posiada w sobie ciekawe mechaniki,
Customowe itemy.
niestandardową mapę.
Jest przyjemny do gry, ma potencjał.
I przede wszystkim właściciel o ten serwer się troszczy, a nie ma go w dupie.
Tak.
A z minusów to niestety
Nie ma dostępu do netheru.
regulamin serwera nie jest zawarty w samym serwerze, tylko na Discordzie.
Trzeba szukać. Jest też mało na nim ludzi.
I niestety system działek jest mocno grindowany. Mamy już część to shortsa za sobą, teraz możemy to rozwinąć.
A więc rozwijając to,
Zaczynajmy od tych mechanik. Na pewno na początek idą te skille. Typu rolnictwo, wędkarstwo i dużo więcej, których nawet byśmy nie mogli wymyśleć. Na przykład wytrzymałość, która jest skillem od utraty głodu.
bo nie da się.
Kto by wymyślił, żeby skillować pełny brzuch? A ten człowiek to wymyślił, więc to dla niego plus. W sumie nie wiadomo, czy wymyślił, czy nie ukradł. <laughs>
Nie wiem, ja grałem w grę, w której był skill do spania, który dawał ci więcej życia, im więcej śpisz.
A jeszcze z tych ciekawych mechanik, to jak ja łowiłem sobie rybki, to że były te customowe łupy z łowienia. Rzadkie, czy tam epickie i legendarne. To muszę przyznać, że było przyjemnie wyłowić sobie albo żelazo, albo diamenta z wody. No dobra, mamy już chyba te mechaniki customowe za sobą, bo reszta jest taka standardowa, typu sklepik, aukcje, to...
Tak, to tak jest tym typowe dla serwerów.
Tak, to już taki poziom standardowy, więc to tutaj się nie wybija.
Tak. Standard.
A propos itemów, to jest tak, są customowe.
Są customowe.
I przede wszystkim spełnia właściciel serwera, którego gdzieś tutaj wkleimy, bo nie pamiętamy jego niku, niestety, przepraszamy.
Tak.
Wymyślił wyczekiwane przez wszystkich od lat emeraldowy set.
Czy można czy wymyślił, czy ktoś mu podsunął pomysł, tego nie wiemy. Trzeba by było się go spytać, ale mi się nie chce.
A drugą rzeczą to jest zastosowanie miedzi. To set, który jest na poziomie lekko chyba ponad żelaznym.
No.
Dokładnych testów nie zrobiliśmy. A dodatkowa taka rzecz na plus to są pomidorki i frytki z customowych itemów.
Są też bagietki i pączki.
Tak, pączków, których nawet nie wiemy jak robić. Customowa mapa, która wygląda na bardzo ładnie.
Chociaż niestety powoduje, że na przykład Lush Caves nie spełnią się lub mają problem ze spełnieniem się.
A co z tym wiąże się? Brak aksolotów.
Tak?
Niestety, małych naszych słodziaków, co ze sobą niosą te customowe mapy, to epickie wielkie góry. A kolejnym plusem jest właściciel serwera, który troszczy się o swój lud, który nie ma go w dupie. Przykładem jest na przykład event, który niedawno zrobił na spawnie. Sznapciuk, opowiedz, co tam się działo.
Paru ludzi biegało w kółko jak admin z itemami. To troszczenie się o lud, dawanie im darmowych itemów.
I dodatkowym plusem właśnie naszego właściciela, którego gdzieś tutaj wkleimy, tak jak wcześniej mówiłem, albo nie mówiłem, to jest to, że stara się jakieś częste update robić, na przykład z dropem mobów.
Tak.
Ostatnio zrobił w wersji 1.6 alpha update dropu Fantoma, gdzie zaczął tropić diamenty. I zaczęliśmy na Fantomy mówić <laughs> latające diamenty.
Diamenty, po prostu. Takie zawsze noc, takie ktoś usłyszy i mówi o diamenty.
A niestety teraz do smutniejszej części przejdziemy, a mianowicie to minus. Pierwszym minusem jest brak netheru.
Może to być z powodów takich, że jest pracowany nad nim lub coś takiego.
Albo po prostu zbyt dużo mocy przerobowej by zjadał. Więc to pi razy oko możemy wybaczyć, nawet musimy wybaczyć, ponieważ daje nam możliwość zabijania stworków z netheru w normalnym świecie, bo one sobie normalnie się spełnią.
Jest zmieniony.
Szkielety te wyższe, te ciemniejsze się spełnią.
Wither szkielety.
Tak, blaze'y się spełnią, magma, slimy się spełnią, więc wszystko poza gastami się spełni.
Tak.
Kolejnym niestety minusem jest to, że regulamin znajduje się na serwerze Discorda, a nie na serwerze Minecraftowym.
A nie na spawnie. Tak jak powinien być na spawnie, a nie na serwerze, gdzie trzeba go szukać.
Albo jakoś chociaż za jakąś komendą, typu slash regulamin.
Tak. W spawnie jest sporo miejsca, można by było gdzieś dać, a tak to nie ma.
W sumie zacząłeś kolejny minus, którego nie wypisaliśmy, a mianowicie pusty spawn, bo on jest duży, ale wydaje się pusty i jest pusty.
Jest sporo na nim wybudowane i jest ładny, ale tak oprócz tego, że są różne po prostu te sklepy, pomniejsze informacje, to jest i ten, dzienna skrzynka, to i parkour, i to jest pusty.
Ten spawn można byłoby zamknąć ile? 30 na 30 bloków?
Tak można by było.
Niestety, kolejnym takim większym minusem jest to, że tam gra naprawdę mało ludzi. I przez to serwer może być zamknięty, bo Sznapciuk dotarł do informacji od właściciela, że ma zamiar zamknąć serwer 15 sierpnia, ponieważ niestety nie ma pieniędzy, żeby go utrzymywać.
I nie ma graczy, a także inne informacje, które są informacje na serwerze Discord.
Niestety to bardzo smutne. A kolejnym minusem jest to, że na działkę na serwerze trzeba strasznie dużo grindować. Bo może się wydawać, że ten 1000 to nie jest tak dużo, ale jeżeli zobaczymy ceny w sklepie, to już powoli zaczyna się robić dużo. Bo my ile? Z jeden dzień farmiliśmy, nie wiem, tak z 2-3 godziny, żeby zarobić na pierwszy poziom działki, później na ulepszenia, które też swoje kosztują. Ale już znaleźliśmy sobie na to sposób. Kokopinsy, które szybko rosną i są drogie. I tak podsumowując nasz wywód, bo raczej już nie mamy już nic do dodania, co nie Sznapsiuk?
Tak.
Moje odczucia są bardzo pozytywne z tego serwera. Bardzo przyjemnie mi się na nim grało. Pomimo tych minusów, małej ilości graczy i tak dalej, to jednak cieszyłem się razem z Sznapsiukiem, wychodząc na przygody, robiąc ciekawe budowle.
Zwiedzając serwer.
Tak. Jeszcze przed wyłączeniem serwera musimy dotrzeć do krańca mapy, zobaczyć, gdzie to jest. I
Ogólnie serwer ma duży potencjał, jeśli się go dobrze poprowadzi, ale no, co po tym potencjale, jeśli nie ma graczy?
to jest niestety smutne. I tak słowem końca oceniamy ten serwer tak na solidne, moim zdaniem 7 na 10, może nawet łamane na 8. A ty, Sznapsiuk, jak oceniasz?
Powiedziałbym te 7 na 10. Powiedziałbym właśnie te 7 na 10.
Ok.
Solidne.
Czyli niech będzie średnio 7,5 na 10 oczywiście. Więc to bardzo dobry wynik. I tak już na zakończenie dziękuję za oglądanie i zapraszamy Was pod sekcji komentarzy, abyście nam dali swój feedback, co mamy w tym poprawić, jak inaczej właśnie tutaj to wszystko wprowadzić, ponieważ chcemy ulepszać nasz content, prawda?
Tak, prawda. Też możecie, jeśli chcecie, wysyłać serwery, które lub coś innego do zrecenzowania.
Bo mamy zamiar w miarę to już regularnie nagrywać, czyli nie wiem, raz na tydzień, raz na 2 tygodnie, bo to jednak trochę trzeba czasu spędzić na serwerze, żeby go ocenić.
Będziemy próbować. Coś takiego.
Dziękuję za oglądanie. Do zobaczenia w kolejnych odcinkach. Cześć!
Na razie.